Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam dobrego popołudnia tego poniedziałku, tego poniedziałkowego dnia. Miejcie dobre poniedziałkowe popołudnie. Chcę Wam pokazać piękne przedstawienie świętego Ojca Pio z owieczką. Święty Ojciec Pio jak był młody. Tutaj był młody, ale już miał stygmaty, bo zobaczcie, widać to, że ma te rękawiczki i rękawiczki są zakryciem jego stygmatów, które dał mu Pan Jezus. Naprawdę pięknie to wygląda. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.